Dzień dobry Państwu i to drugie spotkanie, w którym jestem zaszczycony gościć w telewizji Polvision uczestników spotkania z Janem Pawłem II, członków zespołu Polonia, którzy pamiętają do dnia dzisiejszego to wzruszające spotkanie z nim, a dzisiaj już 27 kwietnia 2014 roku kanonizowanym świętym. Witam serdecznie, dzień dobry.
Dzień dobry, witam
Witam serdecznie Pani Cecylio, witam członków zespołu, witam Anię Krysińską, witam pana dziś, pana Mieczysława.
Miecia dziś.
Proszę Państwa, ja jestem naprawdę wzruszony tym, co żeście opowiadali mnie przed programem i w zasadzie przy różnych spotkaniach, bo to spotkanie pozostało w was przez wiele lat. Ja myślę, że do końca życia pozostanie. Pani Cecylio, jak pani to pamięta? Bo to był dla pani dzień szczególny, bo przecież przygotowania to jest taka kwintesencja pani pracy, prawda?
Panie Krzysztofie, panie redaktorze, dzisiejszy dzień sprawił, że jestem po raz drugi tak bardzo wzruszona. Wspominając prawie każdy ten moment, który tam przeżyłam z Ojcem Świętym, dzisiaj na nowo go przeżywam i jestem Bogu wdzięczna, że mogę powiedzieć, że ten dzień z Ojcem Świętym był najpiękniejszym, najważniejszym, najcudowniejszym dniem w moim życiu. A od spotkania z Ojcem Świętym już trochę czasu upłynęło. A druga sprawa, za którą jestem Bogu bardzo wdzięczna, to, że mogę pracować z młodzieżą. Że właśnie z nimi, tak jak ten przykład gdzieś wydumałyśmy z córką, marzyłam o tym dawno i wreszcie ruszyłyśmy sprawę, wędrówka po ludziach, tu i tam, i doszedł do skutku ten moment, o którym mówiłam, żeby przeżyć ten najpiękniejszy dzień mojego życia. I za to Bogu dziękuję. Jestem szczęśliwa i marzę cały czas, że pewnie wymyślimy coś i pojedziemy, ale nie wiem, czy znajdziemy takie miejsce, ale chyba na grób Ojca Świętego i tam mu zaśpiewamy. Może być tak, to tylko to mogłoby być takie najpiękniejsze. To tyle chciałabym na początku i po cichu marzymy, żeby Coś tak pięknego się jeszcze raz w życiu <laughs> wydarzyło, czyli na grób Ojca Świętego pojedziemy.
Droga Pani Cecylio, to ja jestem zaszczycony, że mogę Państwa gościć w telewizji Polvision. Dla mnie to zaszczyt, tym bardziej, że ja się zderzam z Waszymi opowieściami, z Waszymi przeżyciami, tak jakby one mnie dotyczyły. Bo one dotyczą Polski. Wy jesteście przedstawicielami kultury polskiej. Ja jestem Polakiem i wiem, ile dobra robicie cały czas, co zrobiliście i jak wy to przeżywacie. To jest takie przełożenie, że się w zasadzie chemia gdzieś tam przekłada między nami. Mamy tą samą wspólną sprawę. Jan Paweł dzisiaj w niebie, błogosławiony, jest szczęśliwy, bo jesteście szczęśliwi, że mogliście się z nim spotkać, a ja jestem szczęśliwy, że z wami się spotkałem. Jest koło zamknięte, tak to jest. <laughs> Tak to jest, ale tak w życiu bywa, że coś zawsze wraca do człowieka. Jeżeli coś się stanie, pani powiedziała, że modliłam się, bo przecież tyle ludzi wysłać, prawda, samolotem, to trzeba znaleźć sponsora.
Tak jest, oj dużo.
Wszyscy mają rodziny, dzieci, dużo pieniędzy, raptem znalazł się lot, który powiedział dobrze, płacę. I za to jesteście wdzięczni, prawda?
Bardzo.
I się mówi, Boże kochani, jak to dobrze. Tam Bozia czuwa. Znaleźli się państwo Manojkowscy, którzy zrobili piękny order, który pani przekazała Ojcu Świętemu.
Ojcu Świętemu.
Jak to było w ogóle? Jak przyjął to? Proszę powiedzieć.
No, z jakimś też zaskoczeniem wielkim, że my przynieśliśmy coś takiego i ktoś ze znajomych, kto był niedawno w Rzymie, bo jest miejsce na prezenty, czy jakby nazwać inaczej pamiątki dla Ojca Świętego, że wśród tych prezentów jest i nasz, czyli on został w tej...
Tak. Jakżeżby inaczej, pani Cecylio?
Tak, no.
<laughs> Nie może być inaczej.
I to było piękne i wydaje mi się, że mamy taką młodzież, a poza tym pan doskonale wie, że pracuje się ciężko z ludźmi trudnymi, ale nasza młodzież jest naprawdę chętna i o dużej kulturze i oni zdobywają, jestem przekonana, że każdy z tych młodych ludzi, którzy byli, mógłby godzinami opowiadać, bo oprócz wizyty wykorzystaliśmy czas, że byliśmy w wielu pięknych miejscach w Rzymie i na Monte Cassino, więc taki wyjazd pomógł mi jak gdyby rozszerzyć i ich horyzonty, ich zainteresowania i to nam pomaga, bo cieszą się bardzo teraz, że jedziemy do Polski na festiwal, że będziemy W Grecji, gdzieś jeszcze, gdzieś jeszcze i tym żyją. Jestem przekonana, że będą zawsze wspominać Pana i to spotkanie dzisiejsze, bo ono jest piękne. Będę go zaliczała do bardzo ładnego.
Ja pani coś powiem.
Dziękuję panu, panie Krzysiu.
Nie ma za co, pani Cecilio. W wymiarze duchowym w życiu człowieka jest tak. Chrzest, pierwsza komunia, prawda?
Bierzmowanie, ślub i tak, amen.
Bierzmowanie, potem ślub, potem niestety amen, ale też to spotkanie z Janem Pawłem II też jest tym duchowym, wspaniałym spotkaniem. To już się nie mówi między czym a czym, prawda?
Tak jest. Mhm.
Ale kolejnym namaszczeniem, błogosławieniem, czymkolwiek. Spotkanie z człowiekiem wyjątkowym. To się o tym pamięta. Ania Krysiński.
Jeżeli ja mogłabym dodać, wydaje mi się, że nie tylko ja, ale i pan Mieciu, i młodzież, która jest z nami tyle lat, czuje błogosławieństwo Ojca Świętego. Jesteśmy bogatsi, jesteśmy wrażliwsi i to przesłanie, które Ojciec Święty głosił, nie lękajcie się, naprawdę w 100% dotyczy zespołu Polonia, bo tyle krajów, które odwiedziliśmy, 18 krajów świata i Izrael, kiedy był Ojciec Święty tam właśnie w marcu, kiedy wszyscy mówili, że to jest chyba najbardziej niebezpieczna wizyta zespołu Polonia, było cudownie. I to, że mogliśmy odwiedzić sanktuaria Matki Boskiej i w Lourdes, i w Guadalupe, i w Fatimie, i śpiewać barkę, modlić się śpiewając, jest naprawdę cudownym błogosławieństwem Ojca Świętego dla nas wszystkich, dla zespołu Polonia.
Ja myślę, że to jeszcze również scala zespół, prawda? Bo wtedy jest tak zwany jeden duch, prawda? Jedna myśl. Generalnie jesteśmy razem, ale w takim wymiarze, w jakim wyście spotykali z Janem Pawłem II, świadczy o tym, że to jest jeden tor myślenia. Wielki człowiek, mieliśmy szczęście, chwała Bogu, prawda? Tak to się zaczyna. Mój przyjaciel Mikołaj Krasnodębski, z którym będę miał przyjemność poświęcić całą audycję 27 dotyczącą Jana Pawła II i jego encykliki, które pisał i o pracy, i o miłości, o resentymencie, mówił cały czas o niezwykłej miłości do ludzi młodych. Całą podstawą egzystencji jest człowiek rodzący się i kształtujący się. Jeżeli wy przekazujecie mu dobre cechy, nazwijmy to trywialnie fluidy, to wtedy ulepi się człowiek bardzo ważny, wartościowy. Jakiekolwiek działania, które wy robicie w zespole, są właśnie w tym kierunku. Tutaj dwie cudowne młode mamy, które były tam, mają dzieci. Okazuje się, że ich dzieci tańczą w zespole. No właśnie tutaj pani mi powiedziała wcześniej, mówi, tylko proszę mnie o nic nie pytać.
A ja właśnie mówię, nie, właśnie zapytam. Zapytam, bo ja myślę, że tam coś zostało z tego spotkania.
No na pewno zostało. Ja jestem bardzo, bardzo zadowolona, że ogólnie byłam tam, widziałam. Myśmy się wszyscy jako starsi przesuwali, chociaż go troszkę dotknąć. Zdjęcia mam bardzo blisko, akurat koło.
Udało się.
Udało się.
Każdy chciałby być najbliżej osoby.
Tak, zdjęcia są piękne, do dzisiaj patrzę na te zdjęcia, mam w ramkach te zdjęcia powieszone.
Jak mąż coś tam mówi, to kochany, ja jestem święta.
Tak, dokładnie, jestem święta i całe życie będę.
Prawie święta. Ty mnie tak traktuj. Jak? Bo to tak trzeba traktować, słuchajcie, naprawdę, bo to jest coś, no, dar niezwykły. Cały czas wszyscy mówicie o tym, że to jest dar. Ja w waszym imieniu już mówię, proszę państwa, to jest dar. I mówię to również do państwa, do tych, którzy oglądają program ten dzisiejszy. Wszyscy, którzy byliście u Jana Pawła II na audiencji, na spotkaniu, wiecie, że w was to zostało do końca życia i tak będzie. A, prawda? I tak jest. A koleżanka też mówiła, nie, proszę mnie nie pytać. A panie już, przepraszam, że przerwę, panie już mają dzieci i te dzieci tańczą w zespole Polonia.
A to jest,
To jest bardzo piękne.
znaczy no to jest jednak ogromne przeżycie, tak. To się będzie pamiętać całe życie. To nie ma możliwości, żeby coś takiego zapomnieć. Tak sobie myślę po prostu właśnie co powiedzieć, ale z tego najbardziej co mi się wydaje, jak po prostu komukolwiek się pochwalę, to wszyscy mówią: wow, że ty widziałaś papieża, byłaś u papieża na prywatnej audiencji. To jest po prostu naprawdę szok. Też miałam wtedy bodajże, nie wiem, 15 lat, także to jest naprawdę zaszczyt, wielki zaszczyt, żeby po prostu zatańczyć dla kogoś tak wielkiego.
Teraz kolegę cywil tutaj, bo już to ciebie <coughs> ubrany w cywilu. Ty też byłeś, prawda? Dostąpiłeś tego zaszczytu.
Tak, to był wielki zaszczyt dla mnie. Ja miałem...
Ja może, ja przepraszam, bo nie zapytałem, mieliście się przedstawić, ale to może ty dokończ i panie się przedstawią.
Oczywiście, Filip
Tak? A nazwisko?
Soboń.
Soboń. Panie
Monika Moździerz.
Paulina Nowak.
No i to naprawdę był taki wielki zaszczyt dla mnie, jak dla każdego zespołu, że mimo że to było 16 lat temu, ja wszystkie te pamięci mam. Nawet jak on tą laską tak tupał to ziemię.
stukał sobie w rytm.
Tak, w tym Krakowiakiem, to naprawdę to łzy no, normalnie szły, że nie można było to powstrzymać się.
Tak, tak. Powstrzymać.
I to ja naprawdę tego nigdy nie zapomnę, to do całego życia. To był mój chyba najlepszy czas i dzień, ja jako żyję jako człowiek teraz i to mnie dużo nauczyło, że to nie zależy, czy ktoś jest biały, czy czarny, czy tam jest muzułman, czy katolik, każdy jest człowiekiem i to zależy właśnie, co jest w sercu, jak ten człowiek się zachowuje i każdego trzeba szanować tak jak Jan Paweł II każdego szanował.
Dzień w życiu.
To był naprawdę człowiek święty i to, co w kwietniu, jak będzie 27, Cały świat będzie wiedział, jaki to naprawdę był wielki człowiek. I ja jeszcze mam ten różaniec, co on poświęcił i trzymam to właśnie w samochodzie, bo to jest naprawdę taka pamiątka, co nikt nie może mi zabrać i to tylko jest dla mnie.
Ona cię chroni. Ona cię chroni.
Ja tak myślę i zawsze chroni i zawsze papież zawsze jest przy mnie.
Mhm. Proszę tutaj koledzy, teraz już nie w cywilu, <laughs> tylko w kostiumach. Pamiętasz ten moment, dobrze?
Nazywam się Piotr Kościelniak. Wiesz co, będę szczery, trudno jest mi przypomnieć wizualnie te momenty, ale co pamiętam z tego, bo ja miałem 9 lat, emocjonalnie bardzo pamiętam te przeżycie. Wszyscy płakali i w jednym momencie też zacząłem płakać. Tak naprawdę nie wiedziałem czemu, ale to też mnie zaafektowało.
Ale mówisz szczerze, no bo człowiek młody wie, że płaczą, to się wzrusza ze wszystkimi, prawda?
Tak.
Ale dzisiaj wiesz dlaczego.
Tak.
Dzisiaj wiesz dlaczego, bo to tak jest.
Wiem.
Bo to jest taki pęd, no, że wszyscy płaczą, coś się dzieje wzruszającego, prawda? I też płakałaś, ale to pięknie, że masz odwagę to powiedzieć.
No. Yeah. Dotknął moje serce i wtedy może nie byłem świadomy tego, co dokładnie to było, ale teraz rozumiem, jak dorosłem.
Dzięki, Piotrze.
Mam na imię Janusz Krysiński, miałem wtedy 12 lat i to naprawdę był cudowne chwile, cudowny dzień. Miałem zaszczyt dotknąć papieża i też zacząłem płakać i do tego dnia pamiętam te chwile i później w szkole mówiłem, pisałem o tym i mówiłem kolegom i nikt mnie nie wierzył, że ja naprawdę nie tylko zobaczyłem papieża, ale dotknąłem go i nauczyciele. I to było naprawdę coś pięknego i tak jak inni nie zapomnę do końca życia.
To może ja króciutko, Mieczysław dziś. No cóż, dla mnie na pewno to, co młodzież wspomniała, był wielki zaszczyt. Jak zacząłem grać Krakowiaka właśnie na tym akordeonie, który notabene wrócił Rzymu w czterech częściach. A to jest dla mnie tak ważny akordeon i ja po prostu była bardzo drogo, bardzo drogo.
Może operator pokaże akordeon, który jest...
On był, tu było pół, tu było pół. Jak ja się rozpłakałem, jak zobaczyłem. Ja powiem, jak już żeśmy wrócili, ale powiedziałem, że obojętnie ile to będzie kosztować, ten akordeon musi być naprawiony.
Ale to jak wracałeś z powrotem, tak?
Ja zapłaciłem bardzo grubo, ponad parę tam ładnych stówek za to i ten akordeon, na tym akordeonie ja będę grał do ostatnich moich dni życia, bo jest dla mnie tak wartościowy.
Nie, nie, nie. Może nikt nie wie. No.
Natomiast
Panie Mieciu, muszę panu powiedzieć jedną rzecz. Mieciu, bo my jesteśmy na tej nie.
tak.
Mieciu, coraz piękniej grasz.
O, dziękuję. <laughs> Natomiast wielkim zaszczytem było dla mnie właśnie, jak zacząłem grać Krakowiaka, bardzo blisko stałem papieża, młodzież tańczyła. Patrzę, wszyscy płaczą. Ja mówię, Boże, jak ja się rozpłaczę, to nie będzie koncertu w tym Castel Gandolfo. Naprawdę. Zaczynam ta la la, a papież pum, pum, pum. Tak mi dodało otuchy, ja tu musiałem trzymać władzę, Ania płacze, pani Celina płacze, mamy płaczą. No ja musiałem pilnować tempa, bo sam gram.
Tylko jeden Mietek nie płacze.
No nie mogłem sobie pozwolić na to. W każdym razie musiałem to ogarnąć po prostu w tym sensie wykonania i tempo, i słowa, to co żeśmy śpiewali, wszystko.
Pani Cecylio, Mieci się upomina jakiś medal za odwagę i pani o tym nie wiedziała.
<laughs> Natomiast jeszcze jedno takie moje właśnie, co zapamiętałem na audiencji generalnej.
No.
Przed nami siedziały zakon sióstr z Poznania, prawda, nie pamiętam z jakiego zgromadzenia, w każdym razie coś zaśpiewały, a papież mówi, nie wiem czy to pamiętacie, papież, oj nie bardzo wam to wyszło. No, a cała sala w śmiech, bo tam było bardzo dużo Polaków. Natomiast nasza młodzież jak zaśpiewała, dostała takie owacje, ja to mam nagrane na wideo, bo ktoś mi nagrywał, po prostu w rytm tego śpiewania było, no było i po prostu było tak znakomicie nagłośnione, to echo tak oddawało, że to po prostu jakbym był w jakiejś sali w greckim, a ten nie wiem gdzie bym był, tak to brzmiało.
To jeszcze Duch Święty się wyłączył do tego.
Być może. No i natomiast po audiencji, jak myśmy wyszli w Castel Gandolfo przez ten pałac papieski, myśmy ze 4 godziny grali, śpiewali z radości, było tak gorąco, zlani byliśmy, te kostiumy, to można było wykręcać, ale skąd myśmy tyle siły mieli? I jeszcze jedna rzecz ostatnia.
Drogi Mieciu, byłeś młodszy.
A no oczywiście, 16 lat. I oczywiście rano żeśmy bardzo wcześnie wyjeżdżali, bo mieliśmy dużo wycieczek na występy i było Monte Cassino i to wszystko zaspane. Ja zaczynam, oto jest dzień, w autobusie wszyscy śpiewali, już wesoło, już radość była. Także na pewno dziękuję pani Celinko, Jania i młodzieży, bo też się przyczyniłem do tego, żeśmy po prostu się starali przygotować jak najlepiej. Było w bardzo ciężkich warunkach i to było tak szybko przygotowane, ale myślę, że myśmy naprawdę się przygotowali znakomicie. Nawet żeśmy tańczyli na placu Świętego Piotra. Mieliśmy chmary ludzi. No i tyle chciałem powiedzieć. Dziękuję naprawdę i czuję błogosławieństwo papieża.
Nazywam się Jacqueline Krasinski i ja pamiętam, jak wszyscy się ubierali właśnie rano przed tą prywatną audiencją, przy tym spotkaniu i wszyscy buty czyścili i stroje prasowali i włosy robili i każdy po prostu nie mógł uwierzyć, że ten dzień już tutaj przyszedł. I każdy miał uśmiech i byliśmy tacy podekscytowani.
I po prostu nie docierało, co będzie. I pamiętam, że się otworzyły te drzwi i był z nami też taki ojciec, nie pamiętam, jak się nazywał, Hejmo, tak, i właśnie nas wszędzie prowadził. I jak on otworzył te drzwi pierwsze, ja mówię, oh my gosh, o Jezus, już, już, już idziemy, idziemy do papieża. I weszliśmy i czekamy i już po prostu te nerwy, te emocje są w środku i on wchodzi i po prostu jedną rzecz tak dokładnie pamiętam, że raczej dwie rzeczy, że jak zaczęliśmy śpiewać, to tak jak ludzie czasami mówią, o, jest światło i coś się takiego widzi, naprawdę było takie białe światło i ja też byłam młoda, chyba miałam 9 czy 10 lat i myśmy, <laughs> byłam młodsza i myśmy w trójkę śpiewały właśnie tą piosenkę i też cały czas płakałam i widziałam to światło i płakałam i to światło.
Wtedy byłaś młoda, tak?
I ktoś się spytał, no co on miał na twarzy, jaką emocję? Ja mówię, ja nie pamiętam, bo on był cały biały, to było to światło. I tak jak było mówione przedtem, że czujemy, że papież jest z nami, że po prostu wszędzie, gdzie wyjeżdżamy zespołem, po prostu on jest z nami, z nim wyjeżdżamy. To, że wracamy w jednej części, to, że możemy występować, to <laughs> oprócz akordeonu, to jest naprawdę Jego błogosławieństwo i my naprawdę Jego kochamy.
Oprócz akordeonu.
Mało, że jesteśmy katolikami, ale że jesteśmy Polakami i za Nim jesteśmy tak mocno i tak Jego strasznie, strasznie kochamy i jesteśmy bardzo dumni, że byliśmy z Nim i niestety nasze dzieci nie mogą mieć tego przeżycia, ale my możemy te emocje i to, co pamiętamy, przekazać. I jeszcze raz jesteśmy bardzo wdzięczni i bardzo Jego kochamy i jesteśmy bardzo zaszczyceni, że mogliśmy takie coś spotkać, bo to tylko się raz dzieje w życiu.
Dziękuję.
A się nazywam Marlena dziś i miałam też 12 lat, tak jak Janusz. I po prostu pamiętam, tak jak Piotrek mówił, że tak szczerze, tak jako dziecko to tak do końca, tak, o, co się dzieje, coś naprawdę wspaniałego, ale tak do końca nie wiem jeszcze, ale okej, to dobra, idę z tym. I pamiętam, jak tak przyszliśmy i okej, idzie papież, nie, okej, to ustawcie się jeszcze tak, okej, jeszcze ostatnie poprawki i tak dalej. I tak czekamy, jak lalki, <laughs> czekamy, czekamy. I w końcu papież tak powoli, tam coś tam się rusza, jeszcze nie, okej, później nareszcie. I pamiętam te wszystkie zdjęcia, co jak widzę siebie, jak papież tak dochodzi po fotograf co sekundę, pstryka, pstryka, każdy moment. I jak patrzę na niektóre zdjęcia, to mam oczy tu jak papież i później tu, i później tu, i po prostu tak jak radar. Nie mogłam oczu zdjąć, po prostu czułam, że coś naprawdę wspaniałego się dzieje.
Czyli takimi klatkami, tak?
I pamiętam, że tyle było przygotowania i z tą piosenką we trójkę to było tak ekstra, jakby był czas.
I pamiętam, że tak myślałam, no to czy będzie chciał, czy tak na tatę patrzyłam, tak czy będzie ten czas na tą piosenkę. No i papież wtedy powiedział, że święty Jacek działa, zaśpiewajcie coś jeszcze, to tak okej, mamy piosenkę. Ale pamiętam, że tą drugą się tak trochę wstydziłam, bo tak już tak więcej jakby presji, ale naprawdę było bardzo wzruszające. No i ja myślę, że dla mnie najwięcej to, że byliśmy razem i do tego dnia, to, że byłam z tatem i z moimi koleżankami i z wszystkimi tutaj, co do końca życia to będzie taka rodzina, co będziemy wspominać ten dzień. Ja myślę, że to jest najpiękniejsze, że papież właśnie przekazuje tą miłość i do ludzi i do tych w naszym życiu i to jest jakby najbardziej mocna rzecz, co z tego wzięłam, po prostu, że ten wzór, co on zbudował i co będę mogła mieć do końca życia.
Mam na imię Justyna Kościelnik, jestem słynna dziewczynka, <laughs> którą laurkę wręczałam dla papieża. Nie wiem, dlaczego dostałam ten zaszczyt, ale jestem bardzo, bardzo dziękuję, że moja ciocia mi przyniosła tą laurkę i powiedziała: ty daj. Pamiętam najbardziej moment, kiedy, tak jak moja kuzynka Jacqueline była ze mną, powiedziała, że ona pamięta ten moment, ale nie pamięta jego twarzy, bo wszystko było biało. Ale ja pamiętam, jak wychodziliśmy z tego i płakaliśmy, bo musieliśmy wychodzić i później wyszliśmy na plac i nie chcieliśmy wyjść. Tańczyliśmy na placu, siedzieliśmy tam i ja nie pamiętam, ile tam siedzieliśmy, ale
Niedosyt jeszcze.
nie chcieliśmy odejść. I papież mnie nauczył bardzo dużo rzeczy i w moim życiu trzymam papieża blisko w moim sercu, ale wiem, że papież by chciał, żebyśmy ludzie siebie kochali i żebyśmy dla siebie byli dobrzy. I to jest taki jeden ideał, który trzymam za sobą.
Kochani, ja mam do was prośbę, bo to wszystko, co mówicie, ja się pod tym podpisuję, tak patrzę, nie powiem, że z zazdrością, ale z taką normalną, ludzką rozrzewnieniem i nostalgią. No cóż, ja nie dostąpiłem tego zaszczytu, ale widzę, ile to spotkanie wam wszystkim z osobna przyniosło szczęścia i takiego przekonania i taki gol na życie, prawda, że trzeba tak postępować, tak postępować. Tylko spotkanie, prawda, czyli wielkość tego człowieka spowodowało, że wasze myślenie stało się inne. Ja myślę, że Pani Mieciu, czy możemy spróbować zaśpiewać Oto jest dzień na zakończenie?
A może tą papieską właśnie, niech dziewczynki zaśpiewają.
Jeszcze raz?
Tak, znaczy bo to jest...
Bardzo, bardzo, bardzo prosimy jakąś piosenkę, Którą,
Napisana przez Mariannę dziś.
czyli przez małżonkę,
Tak, do.
Tak, i Chomik Józiu nam napisał muzykę.
Józef,
Akurat to jest troszeczkę też taka zbieżność, bo one były bardzo małe wtedy i to było na ich skalę napisane. One teraz sobie to mogą zaśpiewać, jak już są dorosłymi pannami, prawda? No ale
Może następny wywiad na trzy głosy.
a tak, a ja sekundkę, drodzy Państwo, to jest specjalnie również dla Was, mówię tu do telewizji, w telewizji Polvision, posłuchajcie ostatniej piosenki w wykonaniu zespołu Polonia, nie całego, ale tych, którzy spotkali się z Janem Pawłem II. Ja chciałem na zakończenie Pani Cecylio serdecznie Pani podziękować za wkład pracy przez tyle lat, Ani Krysińskiej, Panu Mieciowi i Wam wszystkim z osobna, że jesteście tacy piękni i naprawdę mam zaszczyt za pośrednictwem telewizji Polvision, oczywiście w mojej audycji, w moim programie gościć Was. A Państwu życzę przyjemnych wrażeń i do następnego zobaczenia. Dziękuję serdecznie.
Ojcze Święty, dobry Ojcze, Ci składamy u Twych stóp naszą młodość, naszą radość, ciężką pracę wielu prób, ciężką pracę wielu prób. Polska młodzież wprost Chicago, dziś z radością młodych lat chce zatańczyć, chce zaśpiewać i pokazać polski kwiat, i pokazać polski kwiat. Chcą, byś ręką swą łaskawą błogosławił wielki trud. Chcą się cieszyć, że są z Tobą, bo to wielki Boży cud, bo to wielki Boży cud. Pobłogosław, Ojcze Święty, naszą sztukę, taniec, śpiew, aby zawsze nasze serca rozgrzewały polską krew, aby zawsze nasze serca rozgrzewały polską krew.